Jak nie zaliczyć spektakularnych wpadek, sprzedając swoje rękodzieło i zakładając swój własny sklep z rękodziełem w internecie? Podzielę się z Tobą <laughs> wpadką numer 9 z 10, które przygotowałam dla Ciebie. Znajdziesz je w poprzednich wideo. Czeka nas też jeszcze jedna po tym wideo z całej naszej serii. Takich wpadek zaliczyłam całą masę, ale myślę, że ta, o której teraz opowiem, jest dosyć spektakularną. Nie wzięłam pod uwagę tego, że aby sprzedawać w sklepie, aby w ogóle dać sobie prawo do założenia sklepu, trzeba zacząć sprzedawać. I teraz pomyślisz sobie, hola, hola, ale o co chodzi? Przecież po to mi ten sklep, żeby sprzedawać. Otóż nie. Proces sprzedaży, czy proces zakupowy tak naprawdę, patrząc oczami klienta, to tak naprawdę moment zwieńczenia bardzo długiej drogi. Wyobraź sobie, że ta droga to taka podróż. W pewnym momencie ten klient w ogóle dowiaduje się o Twoim istnieniu. Może gdzieś zaczyna coraz mocniej Cię obserwować, podgląda to, co robisz, z zaciekawieniem czyta jeden czy drugi post. Nagle widzi fajną grafikę i coś, co przykuło jego uwagę. W pewnym momencie stwierdza, że świetne, bardzo chciałabym to mieć lub chciałbym to mieć. Zaczyna szukać takiego miejsca, z którego może się z Tobą skontaktować, dopytać o rozmiar, kolor, bo czegoś brakowało w opisie. Dopiero po takiej długiej, długiej grze, takim trochę tańcu, takim ping-pongu pytań i odpowiedzi, ostatecznie wchodzi na Twoją stronę i dokonuje zakupu. A co jeżeli sklepu nie ma, a klient bardzo, bardzo chce kupić Twój produkt? Myślisz, że ten brak sklepu to będzie wielką przeszkodą? No jak się domyślasz, pewno nie. Jeżeli ktoś bardzo chce kupić Twój produkt, to albo napisze wiadomość prywatną, albo po prostu zachęcony jakimś postem czy grafiką, czy po prostu zachęcony tym sposobem, w jaki przyciągasz do siebie, typu napisz na priwa, chociaż nie pochwalam tej polityki, ale tak często się robi. On do Ciebie trafi. I już Ty znajdziesz sposób, żeby podać mu dane do przelewu, dogadać się na warunki sprzedaży. Ale do czego zmierzam? Nawet jeżeli takiego sklepu nie masz, to ta transakcja zapada. Jeżeli Twoje produkty istnieją już w sieci jakiś czas, pokazujesz je, pokazujesz zdjęcia, masz nawet fajne opisy, gdzieś tam fanpage, może jakieś konto na Instagramie, Pinterestie czy innych kanałach sprzedaży, a coś nie idzie, nikt o ten produkt nie pyta, nikt nawet nie zapytał o cenę, nie było nawet komentarza, za drogo, za tanio. To znaczy, że coś jest nie tak, że po prostu nie ma zainteresowania, albo Twoja społeczność jest zbyt mała. Tutaj powinna zapalić się dla Ciebie czerwona lampka. Jeżeli zabierasz się za budowanie sklepu, a transakcja kupna-sprzedaży praktycznie się nie dzieje, nie ma nawet zainteresowania ze strony Twoich klientów, to powinno Ci to dać do myślenia. To nie jest odpowiedni moment na zakładanie sklepu. Sklep to tylko platforma albo narzędzie, które ma ułatwić transakcję. Sklep stawiaj w takim momencie, kiedy czujesz, że to już ma sens. Bardzo kosztowny proces i bardzo pracochłonny proces, kosztowny w Twój czas, tak można by powiedzieć, to stawianie sklepu. Nie ma sensu zabierać się za ten etap działalności, jeżeli tak naprawdę podstawy kupna-sprzedaży, tak, transakcji z Twoim klientem nie zostały przez Ciebie opanowane. Pewno nie do końca wiesz, kto jest Twoim klientem, a może dosyć słabo pokazujesz swoje rękodzieło, może jest coś nie tak ze zdjęciami, a może opisy nie do końca trafiają do serca Twojego idealnego klienta. A może w ogóle nie zastanawiałaś się, kto tak naprawdę jest idealnym klientem Twojego produktu. To są zadania domowe, które należy odrobić <laughs> długo, długo przed zakładaniem sklepu. Nie popełniaj mojego błędu, nie rób tak jak król Julian, róbmy, róbmy, zanim dotrze do nas, że to bez sensu. Ja tak zrobiłam. Założyłam sklep, a dopiero później zaczęłam się martwić, jak w nim sprzedawać, jak przyciągać klienta, jak go promować. Zaczęłam tak naprawdę sprzedawać, zanim w ogóle zastanowiłam się, komu i co chcę sprzedawać. Później musiałam wprowadzać bardzo dużo zmian i tak naprawdę cofałam się o kilka kroków, pomimo że sklep już funkcjonował, to przez dłuższy czas sprzedaży na początku jeszcze nie było. Musiałam wrócić do tych podstaw. W międzyczasie oczywiście płaciłam dosyć kosztowny abonament i utrzymywałam koszty na przykład bramek płatniczych i innych narzędzi. Później doszły jeszcze koszty promocji. Niekoniecznie chcesz ponosić te koszty w trakcie, kiedy pracujesz nad podstawami. Dlatego zachęcam Cię, zacznij od podstaw, zanim założysz swój sklep internetowy. Mam nadzieję, że ta moja wpadka uchroni Cię trochę przed takim byciem osobą ze słomianym zapałem. <laughs> Czuję, że mówię do siebie sprzed kilku lat. Bardzo byłabym wdzięczna, gdyby ktoś w ten sposób mnie ostrzegł i trochę wylał na mnie kubeł zimnej wody i powiedział: hola, hola, poczekaj, zastanów się, przemyśl swoją strategię i dopiero wtedy zabieraj się za czasochłonne zarywanie nocy, żeby postawić swoją platformę sklepu. Mam nadzieję, że to Ci pomogło. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, śmiało pisz agnieszka@oplotki.pl albo wskakuj do ostatniej części z naszej serii wideo, 10-częściowej serii, w której dzielę się takimi właśnie wpadkami, które popełniłam, próbując postawić swój sklep internetowy. Jak się domyślasz, wszystko dobrze się skończyło, bo sklep hula teraz i służy jako inkubator sklepowy dla innych początkujących twórców rękodzieła. Mam wrażenie, że pomagam takiej sobie sprzed lat. Jeżeli Ty też potrzebujesz takiego wsparcia, to nie omieszkaj pisać, na pewno pomogę. Do zobaczenia w ostatniej serii.